Dzień dobry, dzień dobry, czy też dobry wieczór. Ostatnio rozmawialiśmy o tym, kiedy wybrać działalność jednoosobową, kiedy wybrać spółkę, więc dzisiaj powiem Wam o tym, jak się zakłada działalność jednoosobową w Czechach. Otóż zawsze e, i wszędzie, aby otworzyć jakąkolwiek firmę w Czechach, potrzebujecie zaświadczenia o niekaralności. Tak, moi drodzy, zaświadczenie o niekaralności bez względu, czy jesteście Czechami, czy jesteście Polakami, zawsze taki dokument musicie mieć, aby otworzyć firmę. Kiedy takie zaświadczenie o niekaralności już mamy, potrzebujemy go przetłumaczyć na język czeski. Na język czeski, w zależności od urzędu, nieraz chcą, aby ono było potwierdzone notarialnie albo przez tłumacza przysięgłego, a nieraz nie. Tak jak mówię, to wszystko w zależności od urzędu. Ja będę Wam mówić, jak to jest na naszym przykładzie, jak to jest z naszego doświadczenia i z naszych wypracowanych już, może nie kontaktów, ale, ale urzędów. Więc przesyłacie nam zaświadczenie karalności, my je tłumaczymy i potrzebujecie też potwierdzenie o zameldowaniu, ponieważ nie biorą pod uwagę tego, co jest na, na zaświadczeniu niekaralności, a też w dowodach, w tych nowych już nie ma, nie ma, nie ma adresu, natomiast z dowodu nie jest to dla urzędów wiarygodne. Czyli dokumenty, jakie potrzebujecie mieć do założenia jednoosobowej działalności, to e, zaświadczenie o niekaralności i, e, i, i, i potwierdzenie o Waszym zameldowaniu, o adresie z Urzędu Miasta. No i oczywiście dowód y, osobisty, ważny dowód osobisty, bo to jest ważne. E, I z tymi oto dokumentami wybieramy się na, do Urzędu Miasta, e, na oddział Żywnotyńskiego Urzędu, e, czyli to jest oddział w Urzędzie Miasta, gdzie zakładamy działalności gospodarcze i, i tak zwane żywności, czyli specyfikację, czym, czym, to jest ta specyfikacja P K D, czym się, czym się zajmujemy. E, Idziemy i tam na odpowiednim formularzu mm, wpisujemy swoje dane. Nazwa firmy jest naszym imieniem i nazwiskiem. Byłabym zapomniała, jeszcze czego potrzebujecie, to souhlas o umístění sídla, czyli zgoda, e, zgoda właściciela nieruchomości, w którym będzie wasza siedziba firmy. Jeżeli Wy macie własną, własną siedzibę, no to, no to jest to jasne. <laughs> Natomiast jeżeli macie wynajętą, to wynajęte bądź u kogoś, to musicie mieć taki souhlas. Bez tego nie otworzycie żadnej firmy w Czechach.
I z tymi dokumentami idziemy na urząd, wypełniamy tak naprawdę jeden druk. W ten druk jest również, jakby to dzięki temu drukowi jesteśmy również zgłoszeni do ubezpieczenia socjalnego, tylko musimy tam po prostu to odznaczyć. Zaznaczamy punktację, czym się musimy, chcemy zajmować. Z wolnych żywności, tam jest osiemdziesiąt jeden pozycji wolnych żywności, czyli kierunków na branż, jakby kierunków, na które nie potrzebujemy, nie potrzebujemy żadnych licencji. I to jest bardzo uogólnione, bo na przykład pod pozycją sprzedaż detaliczna i hurtowa mieści się wszystko. E, oczywiście wszystko, co nie wymaga licencji i koncesji. E, także to jest bardzo takie ogólnikowe e, i, i powiedziałabym proste, e, proste do wypełnienia. I tak naprawdę e, od razu jesteśmy zarejestrowani i od razu e, mamy już założoną firmę. E, Później oczywiście zgłoszenia do urzędu, do ubezpieczenia zdrowotnego, ale to już jakby zajmuje się tym e, wasza księgowa. No i jeżeli chodzi o ZUS tak zwany, to składki już są jakby, jakby o, o, obliczane na podstawie, znaczy są to podstawowe składki, natomiast na, za, za następny rok one są wyliczane na podstawie waszych dochodów z pierwszego roku rozliczeniowego i dopiero w drugim roku one mają, mogą wzrosnąć. Ale to, to jakby kwestia jest bardzo indywidualna i w zależności jaki system rozliczania, rozliczenia mm, przybierzecie. No, tak jak mówię, to już jest indywidualna i to najlepiej um, wtedy usiąść z księgową, prze, przeanalizować wasze, um, wasze plany co do rozwoju i, um, i do tego, jakie są wasze plany biznesowe i celowe, bo, bo cel może być bardzo, bardzo, bardzo różny w zależności od przedsiębiorcy. Więc podsumowując, firmę zakłada się w ciągu, jednoosobową działalność w ciągu, w ciągu godziny. No i oczywiście, bo byłabym zapomniała, e, z, od urzędu idziemy do banku założyć konto bankowe. E, I byłoby to na tyle, jeżeli chodzi o działalność jednoosobową w Czechach. Czyli podsumowując, jakie dokumenty? Dowód osobisty, zaświadczenie o niekaralności, zaświadczenie o Waszym adresie w Polsce i souhlas, czyli zgoda z właściciela nieruchomości na to, że pod tym adresem może być zarejestrowana Wasza firma. I to wszystko. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.